Trzeba być spokojnie. Odpoczynk.
Koniec, koniec kwietnia, prima aprilis minął, kwiecień plecią, ple, e, kwiecień plecie i przeplata, a teraz będzie kawałek lata, więc na weekend się zbliżamy i właśnie o to chodzi.
Tak jest. Tak. No. <laughs> Grilla rozpalamy. Tak jest.
Kierownik, chodź no tutaj do nas, bo ty coś uciekasz.
No co tam, co tam?
Zbyszek, <laughs> musimy się ogolić. <laughs> Paweł też.
Mówim, że się wiesz.
Ostatnie szlify.
<laughs> Tak jest.
Trochę się ogolić, trochę się przystrzyc i ruszamy wszyscy na majówkę.
Na balankę.
Wy oczywiście tak samo. Ruszajcie, grillujcie, spożywajcie, dużo biegajcie, co jeszcze?
No a przede wszystkim odpoczywajcie i dobrze się bawcie, no.
Tak, a w niedzielę zdychanie.
A w niedzielę zdychanie, a w poniedziałek do roboty. Pamiętajcie, czas szybko ucieka, więc szybko majówkujemy, bo czas szybko ucieknie i trzeba będzie robić, ale ten czas złapcie, odpoczywajcie z rodzinami.
Tak jest.
Kto tam ma znajomych, nieznajomych, wszyscy razem, bawcie się, trochę bądźcie życzliwsi dla ludzi.
<laughs> Tylko bezpiecznie, bezpiecznie.
My też ze Zbychem na weekend majówkowy. Piąteczka,
Piąteczka przywita.
Trzymaj się.
piąteczka. Dobra, do zobaczenia, pozdrawiamy was
Tak jest.
Najlepszego.
serdecznie.
Po weekendzie się przywitamy.